Wprowadzeniem do najbliższej adoracji Najświętszego Sakramentu w środę po mszy świętej wieczornej do dwudziestej do apelu jasnogórskiego będzie tym razem piosenka śpiewana przez księdza Stefana Ceberka, Tłumy serc, która opowiada o tym, jak serce Pana Jezusa przebite na krzyżu przyciąga do siebie tych wszystkich, którzy Mu ufają, którzy w Nim widzą dla siebie ratunek, którzy widzą uzdrowienie dla zranień noszonych w swoich duszach i w swojej pamięci. Jest we mnie kraina przeźroczysta, w blasku jeziora Genezaret i łódź, i rybacza przystań, oparta o ciche fale. Tłumy, tłumy serc, zagarnięte przez jedno serce, jedno serce najprostsze, najłagodniejsze. Tłumy, tłumy serc, zagarnięte przez jedno serce, jedno serce najprostsze, najłagodniejsze. A wszystko przez punkt jeden biały z najczystszej bieli, wpisany w serce człowiecze, krwawym przepływem czerwieni. Tłumy, tłumy serc, zagarnięte przez jedno serce, jedno serce najprostsze, najłagodniejsze. Tłumy, tłumy serc, zagarnięte przez jedno serce, jedno serce najprostsze, najłagodniejsze. I tłumy, tłumy serc, Zagarnięte przez jedno serce, jedno serce najprostsze, najłagodniejsze. Tłumy, tłumy serc, zagarnięte przez jedno serce, jedno serce najprostsze, najłagodniejsze.